Jeżeli wasze urządzenie nie łączy się z internetem lub po połączeniu zaraz się rozłącza, lub występują inne problemy z połączeniem, albo pojawia się komunikat połączono brak internetu, przejdźcie do tego rozwiązania. Jeżeli mimo połączenia z internetem aplikacje nie chcą się włączać lub zawieszają się na ekranie ładowania, przejdźcie do tego rozwiązania. Jeżeli wasze urządzenie ma niską wydajność, aplikacje zawieszają się lub nie działają prawidłowo, lub po włączeniu aplikacji nagle sama się wyłącza i pojawia się napis pobieram lub instaluję, przejdźcie do tego rozwiązania. Jeżeli konkretna aplikacja przestała działać lub się zawiesza, przejdźcie do tego rozwiązania. Rozwiązanie pierwsze. Przechodzimy do ustawień. Wybieramy opcję ustawienia urządzenia oraz data i godzina. Teraz wyłączamy automatyczną datę i godzinę. Wierzcie lub nie, ale to naprawdę zadziała. Teraz ustawiamy datę oraz godzinę ręcznie. Ważne, żeby ustawić godzinę dosyć dokładnie. Po ustawieniu daty i godziny urządzenie powinno połączyć się z internetem. Jeżeli jednak dalej się nie łączy, kolejnym krokiem jest wybranie sieci, z którą jesteśmy połączeni i wybranie opcji Zapomnij sieć. Następnie należy ponownie połączyć się z naszą siecią, wpisując jej hasło. Teraz urządzenie powinno prawidłowo połączyć się z siecią. Jeżeli natomiast występuje u Was ten problem, należy wyłączyć sieć Wi-Fi, a następnie ponownie ją włączyć. Wtedy urządzenie na nowo się połączy i będzie już działało prawidłowo. Niestety nie znalazłem sposobu na trwałe rozwiązanie tego problemu. Za każdym razem, gdy on wystąpi, trzeba powtórzyć ten krok. Warto również wspomnieć o tym, że urządzenie nie łączy się z sieciami Wi-Fi 5G o szerokości pasma 20 MHz. Jeżeli chcecie, aby na kanale pojawił się filmik o pasmach i kanałach w sieci Wi-Fi, dajcie znać w komentarzach. Przechodzimy do rozwiązania kolejnego problemu, czyli do poprawy wydajności. Przechodzimy do ustawień urządzenia, informacje, a następnie naciskamy parę razy na napis kompilacja. Po każdym naciśnięciu będzie pojawiała się informacja, że do pozostania programistą pozostało coraz mniej kroków, a następnie, że jesteśmy już programistą. Teraz w ustawieniach pojawi się nowa opcja, opcje programistyczne. Pierwszą funkcją, którą tutaj zmienimy, jest wyłączenie animacji.
Przechodzimy do skali animacji okna i wybieramy animacja wyłączona. Analogicznie postępujemy w pozostałych przypadkach. Wyłączenie animacji znacząco przyspieszy nawigację w urządzeniu oraz uruchamianie niektórych aplikacji. Można również sprawdzić, czy włączenie tego ustawienia spowoduje poprawę wydajności. Warto również wybrać opcję Nie zachowuj działań. Spowoduje to, że aplikacje nie będą tak często działały w tle, przez co nie będą zabierały zasobów urządzenia. Kolejnym krokiem, który należy zrobić, jest przejście do zakładki Pamięć, wewnętrzna pamięć współdzielona, a następnie wybranie opcji Dane w pamięci podręcznej. Usunięcie danych z pamięci podręcznej może przyspieszyć pracę urządzenia oraz na pewno zwolni trochę miejsca. Jak widać, ilość danych zmniejszyła się. Wygaszacz ekranu w tym urządzeniu może znacząco je zawiesić oraz pogorszyć wydajność. Warto więc zwiększyć czas, po jakim wygaszacz ekranu będzie się włączał, tak aby urządzenie nie zawieszało się tak często. Następnie przechodzimy do zakładki Aplikacje. Wybieramy specjalny dostęp do aplikacji, a następnie optymalizację zużycia energii. Tutaj musicie sprawdzić, co w Waszym przypadku sprawdza się lepiej, wyłączenie czy włączenie optymalizacji zużycia energii dla konkretnych aplikacji. Warto jednak wiedzieć, że jest takie ustawienie i w razie problemów można spróbować je przełączyć. Jeżeli aplikacje w trakcie działania nagle się wyłączają, pojawia się napis pobieram lub instaluję, należy przejść do sklepu Play. Następnie przejść na ikonę swojego konta, wybrać opcję Ustawienia, a następnie wyłączyć automatyczne aktualizacje. Sprawi to, że urządzenie nie będzie aktualizowało aplikacji w tle, przez co również oszczędzimy jego zasoby na inne działania. Warto jednak co jakiś czas wracać tutaj i sprawdzać ręcznie dostępność aktualizacji oraz je aktualizować. Aktualizacje aplikacji są ważne, ponieważ dostarczają nowych funkcji, jak i również poprawiają zabezpieczenia. Naciskamy przycisk Aktualizuj wszystkie i czekamy, aż aktualizacje się zakończą.
Jeżeli natomiast macie problemy z konkretną aplikacją, należy nacisnąć i przytrzymać jej ikonę. Nie można jednak tego zrobić na panelu ulubionych. Należy przejść najpierw do zakładki Aplikacje. Teraz należy wybrać opcję Informacje. Następnie wybrać opcję Wyczyść pamięć podręczną. Po tym kroku należy sprawdzić, czy aplikacja działa już prawidłowo. Jeżeli aplikacja nadal nie działa prawidłowo, można spróbować wyczyścić dane. Warto jednak pamiętać o tym, że trzeba będzie ponownie zalogować się na swoje konto w tej aplikacji. Jeżeli żaden z tych kroków nie pomoże, można również spróbować odinstalować i zainstalować aplikację ponownie. Niezależnie od tego, jaki macie problem ze swoim urządzeniem, warto również od czasu do czasu uruchomić je ponownie. Należy nacisnąć i przytrzymać przycisk wyłączania, a następnie wybrać opcję Uruchom ponownie. Rozwiązuje ona wiele problemów.